Dlaczego spośród wszystkich przytulnych legowisk i miękkich dywaników w domu wasz pies wybiera właśnie wasze łóżko? Ktoś powie, to po prostu instynkt, nawyk, poszukiwanie ciepła. I będzie miał rację, ale tylko częściowo. A co, jeśli powiem wam, że za każdym razem, gdy wasz pies zasypia obok was, nie szuka on tylko komfortu? Dzisiaj wszystko wyjaśnimy. Zajrzymy do świata nauki, aby zrozumieć, co kieruje psem z punktu widzenia biologii i zanurzymy się w świat ludowej mądrości, aby dowiedzieć się, jakie tajemnice i znaki kryją się w tym prostym nawyku. Zacznijmy od tego, co najważniejsze. Zapomnijcie na sekundę, że wasze łóżko to wasze łóżko. Spróbujcie spojrzeć na nie oczami waszego psa. Co on widzi? W jego kodzie genetycznym na najgłębszym poziomie zapisany jest jeden prosty program, którego nie da się usunąć. Przetrwaj w stadzie. Jego dalecy przodkowie, wilki, spali razem, przytuleni do siebie. To nie była zachcianka, a życiowa konieczność. Wspólny sen dawał ciepło w zimne noce, zapewniał bezpieczeństwo przed drapieżnikami i wzmacniał więzi społeczne. Sen to stan największej bezbronności, a bycie w tym momencie obok swoich oznaczało przetrwanie. A teraz wróćmy do waszego mieszkania. Kto dla waszego psa jest stadem? Wasza rodzina. Wasz dom to jego terytorium. A wasze łóżko? Och, dla niego to nie są zwykłe meble. To serce legowiska. To najbezpieczniejsze, najcieplejsze i najważniejsze miejsce w całym domu, ponieważ tutaj śpi przywódca stada, czyli wy. Kiedy wasz pies przychodzi spać do was, nie próbuje on zająć waszego terytorium ani okazywać zuchwalstwa. Kieruje się najstarszym instynktem, który jest głośniejszy niż jakikolwiek wasz zakaz. Szuka bliskości ze swoim stadem w najbardziej bezbronnym momencie dnia. Tym działaniem mówi wam: nie przesuń się, a jestem twój. Jestem tutaj, by chronić i być chronionym. Jestem częścią ciebie. I tutaj, obok ciebie, jestem w domu. A teraz odrzućmy całą skomplikowaną psychologię i zwróćmy się ku najprostszej, najszczerszej i najcieplejszej przyczynie. Dlaczego wasz pies śpi z wami? Bo jesteście dużą, ciepłą, przytulną baterią. I to nie jest żart. Często zapominamy, że normalna temperatura ciała psa jest o kilka stopni wyższa od naszej.
One uwielbiają ciepło, a instynkt poszukiwania tego ciepła jest jednym z najsilniejszych. Dla jego przodków dodatkowy stopień ciepła w zimną noc był różnicą między życiem a śmiercią. I ten mechanizm przetrwania działa do dziś, nawet w waszym przytulnym mieszkaniu z centralnym ogrzewaniem. Przypomnijcie sobie, jak szczenięta w miocie śpią, stłoczone w jeden puszysty, ciepły kłębek. Robią to nie tylko z miłości, ale także po to, by nie zmarznąć. Wy dla swojego psa jesteście tym właśnie ciepłym kłębkiem z jego dzieciństwa. Kiedy przytula się do was pod kołdrą lub zwija w kłębek u waszych stóp, nie szuka on tylko komfortu. Wraca do stanu absolutnego bezpieczeństwa i przytulności, znanego mu od pierwszych dni życia. Ale najciekawsze jest to, że ten proces działa w obie strony. Bo my też instynktownie szukamy ciepła. A ciepła, równo oddychająca istota obok nas uspokaja również nas, obniżając poziom stresu i pomagając szybciej zasnąć. Tak więc wspólny sen to nie jest zwykły nawyk. To pradawna, obopólnie korzystna umowa o wymianie ciepła, zawarta na długo przed pojawieniem się cywilizacji. Wasz pies to wasz osobisty, żywy termofor, który nie tylko ogrzewa ciało, ale i leczy duszę. A teraz zajrzyjmy jeszcze głębiej. Nie tylko w instynkty, ale w samą krew, w chemię, która wiąże was mocniej niż jakakolwiek smycz. Co, jeśli powiem wam, że każdej nocy, gdy śpicie, wasz organizm i organizm waszego psa przygotowują i razem spożywają magiczny koktajl? A głównym składnikiem jest w nim oksytocyna. Na pewno o niej słyszeliście. Nazywa się ją hormonem przytulania lub hormonem zaufania. To ta sama substancja, która tworzy silną więź między matką a dzieckiem, między zakochanymi ludźmi. Daje nam poczucie spokoju, czułości i bezgranicznego zaufania. I oto co zdumiewające. Naukowcy udowodnili, że ten mechanizm działa również między człowiekiem a psem. Kiedy głaszczecie swojego psa, patrzycie mu w oczy lub po prostu leżycie obok, poziom oksytocyny wzrasta u was obojga. Wyobrażacie sobie? To ulica dwukierunkowa. I jeśli nawet krótka interakcja wywołuje taki efekt, to co dzieje się przez osiem godzin wspólnego snu? To nie jest zwykły sen. To najprawdziwsza terapia hormonalna dla dwojga. Każdej nocy, przytulając się do siebie, uruchamiacie nieprzerwaną produkcję tego hormonu. Ta niewidzialna chemiczna nić dosłownie splata was ze sobą na poziomie biologicznym, wzmacniając waszą więź, podczas gdy oboje śnicie. Dlatego, gdy pies przychodzi spać do was, instynktownie szuka nie tylko ciepła, ale i tej dawki miłości i spokoju.
I hojnie dzieli się swoją w zamian. A oto jeden z najbardziej znanych i być może najbardziej wzruszających przesądów, który na pewno słyszeliście od swoich babć. Jeśli coś boli, mówiły, wpuść psa do łóżka. Położy się na bolącym miejscu i całą chorobę na siebie zabierze. Brzmi jak bajka, prawda? Ale przecież nie ma dymu bez ognia. Tysiące ludzi na całym świecie przysięgają, że to działa, że pies bezoszyboćno znajduje źródło bólu. Czy to bolące plecy, chory staw, czy nawet po prostu brzuch, który rozbolał w nocy i kładzie się właśnie tam, przynosząc ulgę. Skąd wziął się ten przesąd? Sceptycy powiedzą, że wszystko sprowadza się do ciepła. Chore miejsce często jest objęte stanem zapalnym. Temperatura jest tam nieco wyższa, a pies, jak już wiemy, po prostu szuka, gdzie jest cieplej. Ponadto jego ciało to żywy termofor, który rozluźnia mięśnie i łagodzi skurcze, przynosząc ulgę. I z naukowego punktu widzenia jest to absolutnie prawdziwe. Ale ludowa mądrość patrzy głębiej. Przesąd głosi, że pies czuje nie tylko ciepło, ale negatywną energię choroby. Intuicyjnie rozumie, gdzie w ciele jego ukochanego właściciela została zaburzona harmonia. I kładąc się na tym miejscu, nie tylko je ogrzewa. Niczym żywy kompres wchłania w siebie ten ból, tę negatywną energię, oczyszczając swojego człowieka. Wierzyć w to czy nie, to sprawa indywidualna. Ale nie można zaprzeczyć jednemu. Kiedy źle się czujecie, a obok zwija się ciepły, kochający kłębek życia, robi się lżej. I nie jest tak ważne, co zadziałało, fizyka czy magia. Ważny jest rezultat. A wasz pies, wydaje się, zna sekret tego uzdrawiania lepiej niż ktokolwiek z nas. Noc to czas, kiedy nawet najsilniejszy i najodważniejszy staje się bezbronny. Kiedy pogrążamy się we śnie, nasze mechanizmy obronne się wyłączają. Nie słyszymy cichych szelestów, nie czujemy nieznajomych zapachów, a nasze psy, których przodkowie spali na pół gwizdka, obawiając się drapieżników, wiedzą to na poziomie instynktów. I dlatego przychodzą na swój posterunek. Na najważniejszy posterunek w domu, obok przywódcy stada. Kiedy wasz pies śpi w waszym łóżku, on nie tylko odpoczywa, on pełni swoją wartę. Kładzie się w nogach, by kontrolować wejście do pokoju. Przytula się do waszych pleców, by czuć każdy wasz ruch. Jego czułe uszy, nawet we śnie, wciąż skanują przestrzeń, wychwytując dźwięki, których wasz słuch nigdy nie rozróżni. Jest waszym osobistym ochroniarzem, waszym nocnym stróżem, który jako pierwszy podniesie alarm w przypadku najmniejszego niebezpieczeństwa.
To jego praca, jego obowiązek, jego sposób na okazanie wierności, strzeżenie spokoju najważniejszego członka stada. Ale to tylko jedna strona medalu, bo chroniąc was, jednocześnie sam otrzymuje ochronę. Wasza obecność, wasz spokojny oddech, wasz zapach. Wszystko to mówi mu, przywódca jest tutaj. A więc wszystko jest pod kontrolą. To zdejmuje z niego część odpowiedzialności, pozwala mu samemu głębiej się zrelaksować i poczuć się w pełni bezpiecznie. To idealna symbioza. Wy jesteście jego twierdzą, a on jest waszym najczulszym wartownikiem. To niepisany, ale nienaruszalny pakt o wzajemnej ochronie, który zawieracie każdej nocy, po prostu zasypiając razem. A teraz porozmawiajmy o tych psach, dla których świat nie zawsze jest bezpiecznym i przewidywalnym miejscem. O psach melancholikach, o nieśmiałych duszach, o tych, które przeżyły stres lub boją się samotności. Dla nich wasze łóżko to nie jest ciepłe miejsce, to ich osobisty psychoterapeuta. To cicha przystań, gdzie cichną wszystkie burze ich małego serca. Dla psa skłonnego do lęku, nawet wasza obecność w sąsiednim pokoju może być odczuwana jak samotność. I wtedy przychodzi do was. Czego szuka? Nie szuka on tylko waszego ciała. On szuka rytmu waszego życia. Wasz równy, spokojny oddech we śnie jest dla niego jak kołysanka. Rytmiczne bicie waszego serca to metronom, który nastraja jego własny układ nerwowy na falę spokoju. Kiedy przytula się do was, dosłownie synchronizuje się z waszym spokojem. To jego sposób na uziemienie się, na znalezienie swojej kotwicy w niespokojnym świecie. W tym momencie on nie tylko śpi, on się leczy. Jest to szczególnie ważne dla psów cierpiących na lęk separacyjny. Panicznie boją się waszego odejścia, a wspólny sen jest dla nich najlepszą profilaktyką. Osiem godzin nieprzerwanej bliskości, kontaktu fizycznego, poczucia waszej obecności to zapas pewności siebie, który pomaga im potem łatwiej znosić dzienne rozstania. Więc jeśli wasz pies uparcie prosi się do łóżka, być może nie kaprysi. Być może bezgłośnie prosi was, proszę, bądź moją kotwicą. Muszę po prostu poczuć, że tu jesteś, żeby mój świat znów stał się bezpieczny.
A teraz zejdźmy z utartej ścieżki nauki i wejdźmy na tajemniczą ziemię ludowych wierzeń. Co jeśli wasz pies to nie tylko wasz przyjaciel, ale wasz mistyczny obrońca? Od dawna w wielu kulturach psu przypisywano zdumiewającą zdolność widzenia tego, co jest ukryte przed ludzkimi oczami. Uważano, że psy widzą świat duchów, czują subtelne energie i potrafią odróżnić dobro od zła. A najbardziej bezbronny czas dla człowieka, kiedy granica między światami staje się cieńsza, to noc, czas snu. Właśnie wtedy, według wierzeń, mogą do nas przychodzić nie tylko dobre sny, ale i mroczne istoty, nocne koszmary, złe duchy. I kto stanie im na drodze? Oczywiście wasz wierny czworonożny stróż. Ludowa mądrość głosi, pies śpiący w jednym łóżku z właścicielem staje się jego talizmanem. Kładzie się na granicy waszego snu i jawy i swoją obecnością, swoją czystą i oddaną energią odpędza wszystko, co złe. Czy zauważyliście kiedyś, jak pies we śnie nagle zaczyna cicho warczeć lub głucho szczekać, nie otwierając oczu? Starsi ludzie powiedzieliby, że w tym momencie widzi on wasz zły sen i go przepędza. Uważa się, że jego obecność czyni wasz sen głębszym i spokojniejszym. Oczyszcza go z niepokojów i nie wpuszcza do waszej podświadomości negatywnej energii z zewnątrz. Więc, gdy wasz pies uparcie kładzie się obok, być może kieruje nim nie tylko instynkt, być może jego wrażliwa dusza czuje, że właśnie dzisiejszej nocy jego właściciel będzie potrzebował dodatkowej ochrony na niewidzialnym froncie. A co, jeśli wasz pies to nie tylko obrońca i uzdrowiciel, ale i wasz osobisty, czworonożny wróżbita? Ludowe wierzenia to wielowiekowe obserwacje drobiazgów. I oczywiście nasi przodkowie nie mogli nie zauważyć, że psy wybierają w łóżku właściciela zupełnie różne miejsca. I powiązali ten wybór z nadchodzącymi wydarzeniami. Więc następnym razem, gdy wasz pies ułoży się obok, przyjrzyjcie się, bo jego pozycja może być prawdziwą wróżbą. Najczęstsze miejsce w nogach. I to jest najlepszy znak. Wierzenie głosi, pies śpi u stóp właściciela, to znaczy, że strzeże jego drogi. To wróży udaną i lekką podróż, jeśli ją planujecie. A jeśli jesteście domatorami, to symbol niezachwianej wierności i oddania. Wasz pies dosłownie mówi, zawsze będę za tobą podążał, gdziekolwiek pójdziesz. A jeśli pies uparcie chce spać przy głowie, na poduszce, to powód do zastanowienia.
Uważa się, że w ten sposób próbuje oczyścić myśli właściciela. Być może czekają was ciężkie rozmyślania, troski lub trudna decyzja. A pies intuicyjnie wyczuwa wasze napięcie i próbuje być bliżej, by przejąć część tego ciężaru na siebie. A najszczęśliwsza pozycja to ta, gdy pies śpi u waszego boku, przytulony do brzucha lub pleców. To znak pełnej harmonii. Wierzenie mówi, że to wróży pokój, zgodę i pomyślność w rodzinie. Oznacza to, że między wami a waszym pupilem panuje absolutne zaufanie, a wasz dom jest pełen miłości. Tak więc wasze łóżko to nie tylko miejsce do spania. To cała mapa wróżb, a wasz pies jej główny interpretator. Przywykliśmy, że zachowanie naszego psa jest przewidywalne. Ma swoje nawyki, swój tryb dnia i jednym z takich nawyków jest jego miejsce do spania. Ale co, jeśli ten zwyczaj nagle zostaje naruszony? Co, jeśli wasz pies, który latami spał spokojnie na swoim dywaniku w korytarzu, nagle pewnej nocy zaczyna uparcie, desperacko prosić się do waszego łóżka? Skomli pod drzwiami, drapie podłogę, wskakuje i nie odchodzi, nawet jeśli go przeganiacie. Nie spieszcie się z karceniem go za nieposłuszeństwo. Ludowa mądrość jednogłośnie powie: posłuchajcie, to nie kaprys, to ostrzeżenie. Psy to niewiarygodnie wrażliwe stworzenia. Ich zmysły wychwytują to, co znajduje się daleko poza granicami naszej percepcji. Słyszą infradźwięki zwiastujące trzęsienie ziemi. Czują zmiany ciśnienia atmosferycznego przed burzą. Wyczuwają najsubtelniejsze zmiany w zapachu człowieka, które mogą świadczyć o chorobie. I wierzenia głoszą, że równie dotkliwie wyczuwają zbliżające się nieszczęście lub niebezpieczeństwo. Kiedy pies, łamiąc wszystkie zasady, dąży do bycia jak najbliżej was, nie robi tego bez powodu. Jego instynkt krzyczy mu: właściciel jest w niebezpieczeństwie. Trzeba być blisko, żeby go chronić. Być może próbuje ostrzec was przed nadchodzącą kłótnią w domu, przed problemami finansowymi lub przed złym człowiekiem u progu. Nie może wam o tym powiedzieć słowami i wtedy używa najpotężniejszego narzędzia, jakie ma – swojego ciała. Próbuje stworzyć wokół was żywą tarczę, stać się waszym talizmanem w najpotrzebniejszym momencie. Więc jeśli nawyki waszego psa gwałtownie się zmieniły, nie ignorujcie tego sygnału. Być może wasz wierny przyjaciel próbuje ocalić was przed czymś, czego jeszcze nawet nie widzicie. Jeśli ten film pomógł wam inaczej spojrzeć na waszego czworonożnego przyjaciela, wesprzyjcie nas polubieniem.
Subskrybujcie, aby nie przegapić nowych historii ze świata zwierząt i koniecznie podzielcie się w komentarzach. Czy wasz pies śpi z wami? I w którym miejscu łóżka lubi się najczęściej układać?